A oto mój plac zabaw. Mam blisko do niego. Niecały kilometr. 400-500 metrów. Tutaj mamy takie elementy różne, przepraszam za trzęsienie kamerą, ale tego się nie da po prostu lepiej nagrać, nie mam statywu. Po pierwsze tutaj mamy takie przejście. Ja to spróbuję przejść. Może wydawać się, że kamera się trzęsie. Tutaj mamy właśnie takie przejście. To jest bardziej dla małych dzieci. Tutaj mamy taką ściankę wspinaczkową. Taką, która jest już dla takich dzieci, którzy na pewno nie boją się wysokości. Na pewno nie boją się wysokości. Obok mamy kręciołka, takiego, którego można naprawdę mocno rozpędzić. Zaraz wam to pokażę. Właśnie. Można go tak właśnie rozpędzić. Można mocniej, ale ja akurat tak. Ludzi nie nagrywamy oczywiście, bo bez pozwolenia jakiegoś pozwolenia człowieka nie możemy nagrać go. Tutaj mamy zjeżdżalnię. Mogą sobie zjeżdżać małe dzieciaczki. To jest taka zjeżdżalnia bardziej dla młodzieży. Tam mamy małą ściankę wspinaczkową. Mamy też bujawkę, huśtawkę. Jedna jest dla dzieci, a druga jest dla takiej większej młodzieży, która może się mocniej rozbujać, wykonując swing. Tu mamy ćwiczenia. Można sobie pójść i poćwiczyć. Można sobie pójść i poćwiczyć na nich, ćwiczyć formę na wiosnę.
Ćwiczyć formę na wiosnę. Dalej tutaj mamy kolejną ściankę wspinaczkową. Mamy też jest druga bujawka. Jest ona na kilka osób. Mogą tam wsiąść 4-5 osób. I <laughs> jedna osoba może rozbujać 4-5 osób, może siąść na tą huśtawkę. Tu mamy typowe równoważnie. Takie. Można sobie po nich pochodzić. Teraz są śliskie, więc raczej nie dam rady przejść. Chociaż jedno. Niestety nie dałem rady przejść. Tutaj mamy huśtawkę połączoną z drugą. Bo dwie, jeżeli się bujnie, to druga się buja razem z kolejną. Tutaj mamy taką bujawkę. Można ją właśnie bujnąć i ona spada. Podnosi się jedną część i po prostu spada druga część. To jest część placu zabaw dla takiej młodzieży. A tutaj mamy inne przeszkody. Mamy drabinkę, której się kiedyś bałem. Mamy tutaj drabinki teraz nania teraz są mokre, więc chwyt nie wytrzyma, bo od razu ręka się ślizgnie. Jest też mostek, po którym można sobie przebiec. Jest też pajęczyna, po której można sobie przejść. I jest też kolejna równoważnia. Jest to taka belka ruszająca się po prostu. To jest taka belka ruszająca się, która się rusza. Właśnie. Pokażę, ona się rusza. Ale to też jest dla dzieci.
I pokonany. Za chwilę pokażę wam tą drugą część placu zabaw. To bardziej dla dorosłych. Tam są jakieś drążki, jakieś kółka, na których można się rozbujać. Inne drążki, równowaga. Ciekawe rzeczy mam na swojej ulicy. O, tutaj mamy taką cięższą równoważnię, czyli taką beczkę, po której trzeba pobiec, aby się utrzymać na niej chociaż chwilę. A obok możemy grać w tenisa. Więc to tyle z pierwszej części. Przepraszam za zasłanianie. To tyle z pierwszej części. Jeżeli się podobało, prosiłbym o subskrypcję. I